Witajcie w ten piękny październikowy dzionek, słoneczny dzionek. Ostatnio trochę popadało, więc trzeba wykorzystać pogodę, póki jest. No i wykorzystałem sobie teraz na obcięcie tych tui, które tutaj jeszcze zostały. No, a nie były długo obcinane, w sensie te 6 tui, które zostało, to one tak zostały tutaj, no bo to przecież kolano boli, bo to deszcz pada, bo to jeszcze coś. No i tak czekały, czekały, aż w końcu się doczekały. Strasznie dużo zostało gałęzi po tych tujach. Popatrzcie, to są dwie wielkie kupy gałęzi, które będę musiał wynosić. Na szczęście mam pomysł, gdzie je wynosić, więc to jest kwestia tylko przeniesienia tego w inne miejsce i troszeczkę rozdrobnienia. Muszę te gałęzie pociąć na troszeczkę mniejsze i po prostu to wszystko wysprzątać, później wygrabić, bo strasznie dużo igieł pospadało. Także tu się zrobiła taka wielka, można powiedzieć, ściółka. O, w tym miejscu trochę lepiej widać, ile tych igieł pospadało. Także będzie co grabić. Naspadało trochę liści. Także zaraz będzie grabienie. Sylwia już się nie mogła doczekać, kiedy przestanie padać i będzie mogła grabić liście. Także tutaj dla niej niespodzianka. A ja muszę jeszcze dokończyć ławki, które zacząłem. Niestety pogoda uniemożliwiła mi remont tych ławek. Nie mam jakby miejsca takiego pod dachem, żeby z tym robić. Jedyny mój warsztat, jaki jest, to jest warsztat to, co teraz widzicie, pod gołym niebem. I jak pada deszcz, no to jest nieczynny. Teraz nie pada, więc zaraz właśnie będę się brał za szlifowanie tych ławek, malowanie, cięcie desek i skręcanie. I to będą już ostatnie jakby elementy całego tego zestawu, który robię. Troszeczkę mi tych desek ubędzie, no i to dobrze, bo chcę po prostu posprzątać trochę w tym miejscu, bo tu jest zrobione tak, że ten warsztat nie jest cały czas tak, jak teraz widzicie. To jest paleta po prostu umocowana na zawiasach do ściany z tyłu i w razie potrzeby to po prostu mogę sobie to złożyć, kobyłki posprzątać, też złożyć i powiesić tam z tyłu na ściance. To drewno całe posprzątam, więc to będzie pięknie, ale na razie jeszcze mam tutaj kupę drzewa na tym warsztacie, która jest jakby leży tylko po to, żeby było zabezpieczone przed deszczem, bo tu jest kawałeczek dachu u góry, więc dlatego to jest w tym miejscu. Także czeka mnie w najbliższym czasie kończenie tych ławek i zobaczymy efekt końcowy już całego zestawu, czyli stół, <clears throat> pufa i dwie ławki. Już nie mogę się doczekać.
Posprzątałem sobie dzisiaj w foliaku i okazuje się, że tych pomidorów jeszcze trochę mi zostało. Nie jest tak źle. Ja myślałem, że to ostatnio już są resztki i że jest już koniec, ale jeszcze trochę mam. No tylko żeby to się udało, żeby one dojrzały, żeby się zaczerwieniły. Jak na razie jest sporo zielonych, bardzo sporo zielonych. Są też takie, które już dochodzą, ale przy tych temperaturach to ja wiem, o, to jest całe oderwane. No to tak jakby normalnie leżał w kuchni na stole, bo on tu nie ma już kontaktu z bazą. No i z tej strony też jest parę pomidorków. Także zobaczymy, może jeszcze dojdą. Tutaj chyba trzy krzaki wyrwałem, bo to już było po pomidorach, także zrobiło się miejsce na to, żeby ewentualnie tutaj coś posadzić. Wydaje mi się, że mogę sobie spokojnie jakąś tutaj rzodkiewkę, ewentualnie sałatę posadzić, to może jeszcze da radę. O, popatrzcie tutaj. Coś mi obgryza paprykę. I ja chyba wiem co, bo wygrzebałem dzisiaj trzy takie larwy. To znaczy jedną dzisiaj, dwie wygrzebałem wczoraj. I nie wiem, co to jest. I pewnie to mi zaczyna tutaj coś podjadać. Ten krzak wygląda najgorzej, najbardziej jest zjedzony. Zresztą w tym miejscu, przy tym krzaku były te larwy. Ja jestem ciekawy, czy ta papryka jest w stanie jeszcze dojrzeć. Tu jest taka dość duża, więc ona się powinna tylko zaczerwienić. Tu tak samo, ale tak z tą papryką. No kwiatków już nie liczę, bo one nie mają szans. Są niektóre takie dość mniejsze. Czy z tego coś jeszcze będzie? No to nie wiem. O, tu jeszcze jest taki jeden duży, no to on pewnie ma jeszcze szansę, żeby coś z tego było, ale niektóre są takie malutkie i może być już za późno. Dobra, ja to zostawiam w każdym bądź razie tak jak jest. Te pomidorki niech sobie jeszcze dochodzą. Tu mi się zrobiło troszeczkę tego miejsca, no to sobie je wykorzystam. Jak będę potrzebował więcej, no to po prostu z któregoś pomidora zrezygnuję. Takiego, który jest najbiedniejszy. Ten jest chyba taki najbiedniejszy. Więc jakby zyskam dodatkowy teren. No i przypuszczam, że też mogę zrezygnować z kilku. O, popatrzcie, tutaj są tylko trzy takie malutkie papryczki i chyba nic z tego nie będzie. No ale na razie jest. W razie czego mogę wyrwać, żeby zrobić miejsce na posadzenie czegoś innego. Także tak wygląda sprawa w moim foliaku.
Całkiem przyzwoicie. Temperaturę mamy teraz 25 stopni. Przy temperaturze 20 stopni na zewnątrz to jest całkiem normalna temperatura. Dzisiaj jest dość ciepło, także że jest ok. W nocy też ostatnio jest w miarę ciepło, ale to, co zauważyłem, jest strasznie duża wilgotność. Rano jak tutaj wchodzę, to po prostu ścianki są całe mokre. To wszystko tutaj po prostu z tego cieknie, więc jest to na pewno duża wilgotność. W tym momencie wilgotność jest no, niecałe 70%, a rano jak patrzyłem, no było tak bliżej 80%, także było mega wilgotno. Nie wiem jeszcze, czy podlewać te pomidory jeszcze, czy nie. Ziemia jest tu bardzo sucha, wysuszona. No pomidory teoretycznie można byłoby już nie podlewać. Ale biorąc pod uwagę, że to jest taka suchara, więc no nie wiem. Podlewam jedynie tutaj paprykę, a resztę to no nie wiem, może te chociaż podlać. No nic, zobaczymy. W każdym razie papryka jest podlewana. To podlewałem kilka razy i popatrzcie, dalej ziemia jest taka dość sucha. Ona jest co prawda wilgotniejsza niż ta, która nie była tutaj przez dłuższy czas podlewana, ale jeszcze jest sucha. Także myślę, żeby to dobrze nawodnić, to jeszcze mogę podlać to kilka razy i dopiero później coś zacząć tutaj siać.
I to by było tyle na dzisiaj. Żegnam Was z mojego foliaka. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się.